What'sUp Girls? Tym razem nie będzie to filmik o kosmetykach, a o wiosennej organizacji mojej szafy, ponieważ w ostatnim czasie stałam się szczęśliwą posiadaczką tej oto profesjonalnej szafy, także to pomieszczenie stało się moją garderobą i dzisiaj pokażę Wam, jak w łatwy sposób i przy użyciu prostych moich porad możecie zorganizować sobie swoją szafę na wiosnę, pozbyć się swoich zimowych rzeczy, grubych, których nie będziecie już używały i w miarę jakoś poukładać swoje rzeczy, ogarnąć tą szafę, żeby było Wam łatwiej z niej korzystać. To zaczynajmy. Po zimie szafa większości z nas, jeżeli nie wszystkich, wygląda mniej więcej podobnie, czyli panuje w niej jeden wielki bałagan i chaos, a zimowe swetry plątają się między letnimi bluzkami. Dlatego ja zawsze zaczynam swoją organizację szafy na wiosnę od tego, że wyrzucam wszystkie rzeczy z szafy i wybieram wszystkie te, które są na zimę i oddzielam je od tych, które są na wiosnę i na sezon letni. Oczywiście w tym czasie jest to moment, kiedy pozbywacie się rzeczy, w których nie chodziłyście mniej więcej od 2 sezonów, bo to znaczy, że przyznajmy się, już ich więcej nie założycie. Dlatego no, nie pokażę Wam tego teraz, dlatego że moja szafa już jest posprzątana. Mam nadzieję, że da się to zauważyć. Ale tak robię. Wyrzucam po prostu z szafy wszystkie rzeczy, segreguję je i te, w których nie chodzę lub wiem, że już ich nie założę, są sprane, zmechaciły się i nie da się już z nimi nic zrobić, albo po prostu mi się już znudziły i wiem, że ich już więcej nie założę. Wyrzucam je lub oddaję do Czerwonego Krzyża, co też Wam polecam, żeby nie wyrzucać rzeczy, tylko w miarę możliwości dzielić się tymi rzeczami w miarę dobrym stanie z innymi. Oddawać właśnie do Czerwonego Krzyża lub do swoich znajomych, jeżeli macie na przykład jakieś ciocie czy kuzynów, którzy mają młodsze dzieci i wiecie, że <laughs> te rzeczy im się jeszcze przydadzą. Także nie wyrzucajmy rzeczy, jeżeli nie trzeba, ale jeżeli są już bardzo zniszczone, to wiadomo, nikt nie chce dostawać takich rzeczy w tragicznym stanie. W tej szafie nie zmieściłyby się wszystkie moje rzeczy, dlatego takie narzutki albo bluzy, katany i tak dalej zostawiam sobie w szafie w moim pokoju, ponieważ wiem, że i tak będę ich używała w trakcie lata, dlatego że, jak wszyscy wiemy, niektóre letnie wieczory są dosyć chłodne, a wiadomo, że nawet jeżeli się ubierzemy trochę lżej, to warto potem w trakcie mocnego wiatru, czy nawet spodziewanego deszczu narzucić coś na siebie. Dlatego nie chowam ich na sam dół jakiejś ciemnej szafy, tylko zostawiam je po prostu w szafie w moim pokoju i są to takie rzeczy jak na przykład ten sweter, taka jeansowa katana, czy po prostu jakieś bluzy cieplejsze albo chłodniejsze. Po prostu chowam je w inne miejsce, żeby nie zajmowały mi miejsca tutaj, no bo wiadomo, to jednak już 3 rzeczy zajmowałyby mi tutaj bardzo dużo miejsca, a potrzebuję to miejsce na na przykład sukienki albo takie rzeczy, które szczególnie przydadzą mi się w tym okresie wiosenno-letnim. Dlatego to ląduje w mojej szafie w pokoju, a cała reszta ląduje tutaj. Wspomnę jeszcze tylko, że ta szafa była moim prezentem gwiazdkowym, dlatego nie powiem Wam, skąd ona jest i ile kosztowała, bo po prostu nie wiem. Ale pokrótce opowiem Wam mniej więcej, z czego się składa. Tutaj mam takie półki, to oczywiście jest miękki materiał, dlatego to wszystko się tam gibie. <laughs> Tutaj mam na górnej półce wszystkie te rzeczy, które używam najczęściej, czyli spodnie z tej strony, z tej strony spódnice krótkie albo dłuższe, shorty, spodenki i tego typu rzeczy na lato. Na tej półce dolnej, która jest dokładnie taka sama jak ta górna, trzymam po tej stronie bluzki z długim rękawem, a po tej stronie bluzki z krótkim oraz na ramionczkach i wszystkie takie ze lżejszych materiałów.
To, co jest niżej, pokażę Wam za moment. Tutaj z tej strony trzymam wszystkie sukienki i kombinezony, takie rzeczy. Po tej stronie trzymam marynarki, swetry, kardigany, takie krótkie narzutki, wszystkie takie rzeczy. I mój sposób na układanie tego jest taki, że układam je wszystkie do środka. Znaczy nie układam w jedną stronę, a swetry układam w tą stronę przodem, a sukienki w tą, żeby mniej więcej po środku znalazły mi się najlżejsze rzeczy. I to jest właśnie mój sposób, dlatego że ja zaczynam od brzegów, układając, wieszając na wieszakach rzeczy z najgrubszych materiałów i takie, które są najcieplejsze, takie najbardziej mocne. A im lżejszy materiał, cieńszy, bardziej delikatny, to tym bliżej środka, dlatego tutaj są rzeczy, które są najbardziej delikatne. To się może wydawać dziwne, bo wtedy są ściśnięte, ale nie ma tutaj aż takiego ścisku, żeby to dawało taki efekt. Ja oczywiście chciałam też wspomnieć, że nienawidzę układania ciuchów kolorystycznie, dlatego nigdy tego nie robię. Zawsze nawet jak jestem na zakupach w jakimś sklepie, to bardzo irytuje mnie to, kiedy rzeczy są poukładane kolorystycznie. Ja bym kompletnie nie umiała się w tym odnaleźć. Dlatego u mnie, jak widzicie, jest cała tęcza barw i nic nie jest ułożone kolorystycznie obok siebie. Po prostu mieszam to, a jedyną cechą, którą ja kieruję się przy ustawianiu tych rzeczy, jest grubość materiałów i ich rodzaj, a nie kolor. W tych dwóch półkach, na których są takie jakby wyciągane koszyki, trzymam bieliznę, dlatego oczywiście nie będę Wam tego pokazywać. Na najniższej półce trzymam wszystkie swoje torebki, które nie są aktualnie w użyciu, bo te, które noszę tak nałogowo na co dzień, to trzymam u siebie w pokoju, bo po prostu non-stop ich używam. Ale te, które służą mi do zmiany na różne inne okazje, leżą tutaj. Z tej strony na dole są wszystkie moje szpilki. Jak widzicie, nie ma ich dużo, ale nie tylko szpilki, bo również sandałki na obcasie i tak dalej, i tak dalej. No w sumie to też można zaliczyć do szpilek. Ja mam tak, że jeżeli czegoś nie widzę, to tego przeważnie nie używam, dlatego wszystkie takie rzeczy wisiały tutaj na wieszakach i również stoją tutaj moje szpilki, żeby mi łatwiej było kompletować te ubrania. Zresztą jak widzę te buty, to od razu jakoś tak, wiecie, <laughs> nachodzi mnie wizja artysty, projektanta i stylisty, ale zrymowałam. I wtedy jakoś łatwiej mi jest kompletować te rzeczy i zawsze wtedy częściej używam tych szpilek, a że lubię chodzić w szpilkach, a nie często mam do tego okazję, to to mi pomaga w tym, żeby jakoś te szpilki bardziej wdrożać w moje życie. Z tej strony z boku na takim klipsie z haczykiem wiszą również wszystkie paski, które mam i których w miarę często używam. Do sukienek, wiecie, w talii zawsze fajnie podkreślić swoją talię jakimś drobnym paskiem, nawet jeżeli to nie zmieni jakoś specjalnie wizerunku naszej stylizacji, a przeważnie zmienia i to na korzystne, dlatego polecam Wam. No i również wiszą tutaj, tak jak powiedziałam, z boku, żebym mogła je widzieć i ewentualnie dobierać je do swojej stylizacji. Ja uwielbiam, kiedy wszystkie moje rzeczy wiszą na wieszakach, natomiast nie mam takiej możliwości, dlatego że po pierwsze, wszystkie rzeczy wiszące na wieszakach by mi się tutaj nie zmieściły. A mówię tutaj również o wieszaniu bluzek, spodni, spódnic i tak dalej, dlatego ja bym dosłownie wszystko powiesiła. No ale po pierwsze się nie zmieszczą, a po drugie ilość wieszaków, które musiałabym dokupić, byłaby powalająca, dlatego nie zrobiłam tego niestety. Ale pokażę Wam na koniec, jak powinno się prawidłowo wieszać ubrania na wieszakach. Poza tym, no może to się wydaje oczywiste, ale wiele osób o tym zapomina i wiesza na odwrót. Wieszaki zawsze są zbudowane tak, że z jednej strony są wygięte i ta część wygięta ma Ma imitować nasze plecy właściwie lekko wygięte, dlatego tak dokładnie wieszamy rzeczy, jak zakładamy na siebie. Wygięta strona to tył ubrań, dlatego wieszamy tył <laughs> tego przykładowego swetra na wygiętej stronie. Lubię drewniane wieszaki, aczkolwiek nie wszystkie takie mam. Dajcie znać, jakie wy macie wieszaki <laughs> i jakie lubicie. I dokładnie tak powinno to wisieć. Na wygiętej stronie plecy naszego ubrania, a z przodu oczywiście normalnie. Możecie zapiąć, możecie nie zapinać. Ja nie zapinam, bo po prostu łatwiej mi jest potem to zdjąć i jakoś przymierzyć sobie nawet bluzkę tutaj do tego swetra, przykładowo, gdybym chciała skompletować jakoś. Byłoby mi to lepiej i łatwiej zrobić, dlatego nie zapinam tych swetrów. No i właśnie w takiej pozycji, <laughs> w takim ułożeniu wieszam sobie te rzeczy w szafie. No i to już chyba wszystko, jeżeli chodzi o moją wiosenną organizację szafy. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania i chcecie się ze mną i z innymi naszymi widzami podzielić swoimi przemyśleniami i tym, jak wy organizujecie i porządkujecie swoją szafę na wiosnę i lato, oczywiście piszcie na dole w komentarzach. No cóż, życzę Wam miłych weekendów, miłych wakacji, miłego wszystkiego. Cieszę się, że byliście z nami w tym kolejnym filmie. Kciukujcie, subskrybujcie i odzywajcie się do nas, bo bardzo to lubimy. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa!